Cześć, witam was w kolejnym odcinku z No Man's Sky.
To the voices in my head, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up.
Sky, dokładnie. I dzisiaj będziemy wykonywali misje związane z Artemis, istotą podróżującą. To już było kiedyś na kanale, nie wiem, może się coś lekko z tym zmieniło, bo ja tak naprawdę rozpocząłem sam ten e, początek, e, zrobiłem i w ogóle. Może się coś zmieniło, nie wiem, od aktualizacji Next, teraz może od Beyond, nie wiem. E, <clears throat> tak, um, powiem wam tyle, że mam nową kamerkę, dokładnie. Może mieć lekkie opóźnienie, bo na przykład teraz macham. O, dopiero teraz pomachałem. E, ale to dlatego, że no tak ona działa, bo to jest ci, co wiedzą, ci, co jakby obserwują mojego Instagrama, to wiedzą i ten stworek chce mnie zabić. Tak, tutaj piszą coś na tym. Zwierzątko mnie chce zabić, to niestety ja muszę zabić ciebie, bo mi nie dasz tutaj wytłumaczyć wszystkiego. Po prostu ma lekkie opóźnienie, ale szczerze nie zauważycie tego i idzie się do tego przyzwyczaić, bo jak gadam cały czas, to ym, tak cały czas nawijam, a ona po prostu ma dużo lepszą jakość, bo to jest ta, co jak widzicie na Instagramie, sportowa, która może też działać z komputerem jako normalna kamerka, jak się ją podłączy na kabel i się na niej włączy tą funkcję. Więc spoko, jakość ma bardzo ładną, jest dużo lepsza moim zdaniem niż ta, co była wcześniej. Wiem, że to jest nieodczuwalne na takim małym okienku, ale jest lepsza jakość i koniec. No, tak ma być. Dobrze, to yy, mamy lecieć chyba. Hmm, czekajcie, jeszcze dla pewności sprawdzę. Mamy lecieć tam gdzieś, tak? No tak. Znaleziłem odpowiednie miejsce, bo musimy wzmacniaczami e, sygnału tutaj e, tą triangulację <laughs> robić. Nie znam tego słowa. Serio. To jest takie ten. I odcinek też nie będzie za długi, od razu wam mówię. Ym, bo też nie mam za dużo czasu na nagranie, nie mam za dużo czasu też, żeby mi się y, renderował nie wiadomo jak długo, nie? Ym, no. Na przykład o wrzucenie. Bo tam wrzucenie to nawet mogę wyjść i mogę ustawić włączenie okej. Czemu on jak znajduje odpowiednie miejsce, to znajduje te struktury? Chociaż to nie o nie chodzi, ale spoko, niech znajduje struktury, bo struktury te zawsze fajne, nie? Że paliwo, ale to nieważne, tu jest ciemno troszkę, to se um, oświetlmy.
Zbadamy sobie oczywiście ten budyneczek, jak już tutaj jest. Zawsze jakieś fajne rzeczy. Tutaj się wszystko wczytuje jeszcze na moich oczach. Boże. Dobra. Okej. To w ogóle patrzcie, jakie to jest krzywe takie. Tak, trzeba je też zgarnąć. Tak krzywo stoi. Okej. Teraz to daje siedemdziesiąt nanitów? Ale dobre. Bo już ostatnio dało mi więcej, jak zagrałem. To może zwiększyli jakby, no, z tego ilość nanitów, to yy, byłoby fajne. Dobrze, to sobie to obserwatorium zróbmy. Na ekranie terminala wyświetlane są obrazy o trzaskanych strażników. Chyba coś źle przetłumaczone, nieważne. To chyba jakieś trofea. Były nadzorca tego obserwatorium lubił chyba zapolować na te maszyny. Być może powinien był poświęcić więcej czasu na monitorowanie wiadomości z ogniw. Jedna z nich właśnie miga na ekranie przede mną. Jeśli wprowadzę prawidłowy kod, może poznam miejsce nadania wiadomości. Okej. Um. Hmm. To będzie na pewno z czwórką na początku, ale to są takie dwa. Um, to... Hmm. Hmm. Nie, to, to będzie to, bo już... No, bo tu jest nawet... Tak, bo tu jest to, to jest nawet to samo, co jest na początku. Dobra, to to będzie to. Dobrze. Obserwatorium zaczyna szumieć na ekranie. No, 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 to jest zawsze. Nic nie znaleziono, no. Jak ja uwielbiam tą grę. Ja się tutaj natrudziłem. Um, pom- pomyśleć było trzeba, nie? A wakacje są. Było trzeba pomyśleć taką zagadkę logiczną rozwiązać. A tu nic nie znaleziono. No co za chamstwo. A może nie wiem, chociaż nie wiem, z tego to on raczej nie znajduje tego, tylko on znajduje to, czyli starożytne ruiny, do których też się udam, myślę, bo tam można e, fajną rzecz wyciągnąć. Ale jakby mi znalazł takie drugie, to bym więcej takich fajnych rzeczy mógł mieć. Dobra, e, postawmy ten wzmacniacz sygnału cały. Cały czas zapominam, że stawia się teraz czymś innym niż X-em, nie? Serio, już się tak przyzwyczaiłem do tego, że X-em trzeba. Dobra, mm, dobra. To Dobra, no to bierzemy to, bo to o to chodzi, nie? Okej, mamy postęp sto procent. Ruszy w kosmos, aby nawiązać kontakt z Artemis. Dobrze. Biorę wzmacniacz sygnału ze sobą. Dobrze, to nawiążemy kontakt z Artemis, ale potem zanim zrobimy to, co nam będzie kazała gra, to ja sobie polecę do ruin, żeby je zeksplorować, nie? Bo to się przyda. Bo tylko trzy razy było trzeba to zrobić. Okej, myślałem, że będzie trzeba więcej razy. Dobrze. Podczas pierwszego lotu w niebiosa nie wiadomo było, czego się spodziewać. Piękna tajemnicy przygody niebezpieczeństw, a oto jesteśmy, prawda? Idź do holoterminusa, prześlij dane. Znajdźmy się nawzajem. Dobra, zakończ taką... W ogóle teraz mi się pojawiła dopiero, bo Artemis to jest jednak ona. Ja myślałem, że to jest on. Serio. Się ostatnio zorientowałem, że po tym, co jest, jak, jak ona mówi. Um, że to jest ona. <laughs> Tak. E, dobra, podejdźmy do tych ruin sobie jeszcze najpierw. Nie są chyba jakoś daleko. No nie są jakoś, jakoś bardzo daleko, nie są. Więc sobie je jeszcze tutaj e, szybko zeksploruję. Dobra, dziwnie jakoś tak poleciał. O, ale mi się obrócił, ty. Zrobiłem taką beczkę, nie? Czemu mnie chce wszystko zabić tutaj, ty? Ale to jest ta planeta, gdzie ja jakby... Znaczy planeta, to jest księżyc tak naprawdę. Gdzie ja mieszkam, to jakoś się nie spotkałem tutaj z tymi, które chcą mnie zabić. To w sumie zeskanuję go, to, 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 to nie jest głupie. Okej, trzy z dziewięciu. Może się uda kiedyś odkryć wszystkie, zobaczymy. Mówię, chcę ogarnąć to, żeby to mi się nie wyświetlało jakby, bo to jest taki, nie wiem, powiedzmy, że wstęp do gry, bo to się pokazuje jakoś, nie? A potem sobie będę chciał działać z, tak na poważnie, z bazami, nie? Yy, I z tym innym. Tak dokładniej, nie? Bo ja mam na razie tą moją szopę. I po prostu będę chciał tak sobie yy, działać z tym wszystkim. W ogóle... Czy to jest odpalone już? Nie, to czy... Tak jakby się świeciło, jakby było odpalone. Okej, uczeń. Poznane słowa, spoko. A, to... <clears throat> Ja pomyliłem budynki, bo to nie są te z, ze skarbem.
Nie. Ale może przecież to mi pokaże w sumie. Ten tajemniczy marker wchłonął kiedyś historię starożytnej cywilizacji. Opowieść o Wykenach wylewa się teraz na zewnątrz, w języku mego ludu. Dumni podróżnicy zostaną oszczędzeni. Ich podróż przez kosmos nie zostanie powstrzymana. Tak zdecydowano. To rozkaz woli Hirku. Lojalni Wykeni usłuchają decyzji starożytnych. To poszukajmy sobie wiedzy na temat przeszłości. Odkryto dane historyczne. Super. Tutaj mi pokazuje kamień wiedzy, a czekaj. Ale to chyba ten, który ten, bo jak mi tego też pokazuje. Ta. Nie ma tu ich więcej? Halo, halo? Chyba nie ma. Um, <clears throat> Gdzie są te? Te? Poza planetą. Dobra, polećmy sobie. Myślę, że to nie będzie nie wiadomo ile trwało, bo jeszcze, by, jeszcze wtedy myślę, że zdążymy polecieć się skomunikować z y, Artemis przez Holoterminos. Więc no... To lecimy. Dobra. To jeszcze poszukam tam skarbu, który będzie można opchnąć oczywiście, bo to yy, o to chodzi. Mm, więc no tak se zrobimy. Starożytne ruiny, proszę bardzo, sobie ładnie lądujemy. Wiem, że jest to później na kamerce. Może być trochę wkurzające, nie powiem, ale um, po prostu chcę mieć jakość lepszą, ok? Da się przyzwyczaić, jak gadam przez cały czas, to ten, dobra, zobaczmy ile tych kluczy będę potrzebował, bo nie chcę zbierać na zapas, tak jak zawsze miałem, tylko po prostu będę robił tak, że po prostu zbiorę tyle, ile potrzebuję, nie? Bo nie wiem, czy za każdym razem to jest tyle samo, czy inaczej. Yy, trzy. Dobrze, no to trzy. No to szukamy trzech yy, kluczy. Tutaj mamy jeden gdzieś. Ja wam to może przyspieszę, co? Dobra, to otwórzmy sobie tutaj wszystko.
No okej, dostałem coś takiego. Może być całkiem niezła cena. Mam trochę zawalony ekwipunek, ale to spokojnie damy sobie radę, nie? No. Dobra, no to lecimy w ogóle, jak się kopie, to się zbiera ten cały pył krzemianowy, a z niego właśnie można robić szkło, co jest spoko. Fakt, że szkło, przynajmniej to zwykłe, nie wiem, czy jest jeszcze żywe szkło i czy ma taką samą wartość, ale to normalne szkło jest teraz strasznie tanie niestety, nie? Przewidzieli to, że ktoś by chciał. Trzeba zeskanować, żeby mi znalazł ten. Co to jest? To jest chyba anomalia. Okej, wykryto holoterminus. Tam, dobrze. Dotrzesz za jeden dzień. Nie, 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 ja nie chcę za jeden dzień tam dotrzeć. To chyba będzie ten sam, przy którym byłem jakby, nie? Już ze wcześniej. To będzie chyba to samo. Ja przy tym holoterminusie zrobię screena też do miniaturki od razu za chwilę. To, to tak przy was, bo, bo, bo czemu nie? To się robi raz, dwa, to wiecie. I pogadamy tutaj na holoterminusie i zakończę odcinek, bo serio ym, czas mnie trochę goni, że tak. Jeszcze mam wakacje, jeszcze chcę trochę z nich pokorzystać, czyli gdzieś wyjść, się spotkać z kimś. To nie będę siedział w domu i na przykład nagrywał nie wiadomo ile, a potem to montował też nie wiadomo ile. Właśnie też muszę zawsze pamiętać, że czas na montaż muszę przeznaczyć, bo jednak tutaj no No Man's Sky montuję mocniej trochę niż inne serie, że właśnie więcej jakichś rzeczy wycinam, więcej przyspieszam, nie? Bo po prostu chcę zaoszczędzić trochę czasu. Dobra, zróbmy tutaj tego screena szybko. Zróbmy, żeby był dzień. Ukryjmy sobie menu. Tak będzie spoko. Jakby jeszcze tutaj ta Artemis stała, ale nie da się zrobić screena, znaczy nie da się tryb, trybu foto chyba jak się gada. Więc... Chociaż czekajcie, bo ona się tutaj powinna jakby pojawić? Okej. Holoterminus aktywowany. Dostępne liczne źródła sygnałów. Na wieży znajduje się potężny... To, to wiemy. Aktywuj. Pasujący sygnał. Tak, wyświetla mi to, to dobrze, to, to będzie pod screena dobre, tylko oczy zamknęła. Nie zamykaj mi oczu. No. <laughs> Zróbmy tak, o. To będzie dobry screen. <laughs> Dobra. Zrobione, można iść pogadać z Artemis. Dobrze. Udało ci się dokonać triangulacji. Daj znać, gdy będzie można przesłać ci dane. Dobra, no to potwierdź. Doskonale naprawdę do czegoś dochodzimy. Trzymaj się. Krzt, krzt. To jest takie, że chyba wiecie, że przerywa, nie? Ja tylko... Artemis przesłała, przesyła pakiet danych. To mapa gwiezdna pokazująca niebiosa wokół miejsca pobytu Artemis. Nie mam żadnego wyposażenia, nie wiem gdzie jestem. Nie wiem nawet jak długo tu tkwię. Czas na bardziej staroświeckie podejście. Szkicuję gwiazdy. Jeśli odwiedzisz stację kosmiczną, jej mieszkańcy na pewno rozpoznają układ gwiazd. Mój statek był w pobliżu, a więc musimy znajdować się gdzieś blisko. Przekażę ci sygnał ze swojego translatora, aby komunikacja z nimi była możliwa. Musisz go najpierw wykalibrować, ale do tego potrzeba jedynie kilku słów. Dobra, zakończ komunikację. Powodzenia, a może do zobaczenia wkrótce. No dobra. No to porozmawialiśmy. Odkrywasz nową, okej, technologię. Okej, translator Artemis. Urządzenie do automatycznego tłumaczenia. Należy je wykalibrować, przesyłając istniejące dane tłumaczeniowe. Aby działać, urządzenie musi e, posiadać połączenie sieciowe z Artemis. Bez, ostęp-, bez dostępu do usługi tłumaczeniowej hosta obwody wewnętrzne ograniczają tłumaczenie w czasie rzeczywistym do niewielkiej liczby słów. No to to jest coś nowego, bo takiego czegoś nie było. Ciekawe, czy ja tej technologii w ogóle będę potrzebował. Kiedykolwiek tutaj mam rękawice też do zrobienia, hazmat, tutaj mam też prosty translator do zrobienia, nie? Tutaj też dam, żeby był translator Artemis. Bo ja nie wiem, czy to... Nie no, będzie w sumie. Mam nadzieję, że to się będzie mogło na przykład z tą lepszą jakoś połączyć. Dobra, chyba nawet mikroprocesor mogę dać, żeby tutaj był. Już jakby zrobione, czyli część mamy zrobioną. Czemu mi tu pokazujesz? Przecież dałem tu. W ogóle mogę rękawicę hazmat zrobić, to zrobię od razu. No jakaś rzecz nie jest droga. No to mamy też rękawicę hazmat gotową. No a prostego translatora teraz nie zrobię, bo nie mam krosna okablowania. To wcześniej był moduł technologiczny, tylko zmienili temu nazwę chyba, bo to chyba o to samo z tym chodzi. Dobra, zejdźmy se stąd na skróty. Uhu. Dobra, i kończę odcinek. Wyszło prawie dwadzieścia minut, ale tam sam odcinek będzie krótki, bo niektóre rzeczy tam poprzyspieszam, bo do wycinania raczej nic nie będzie, bo nie przelatywałem między układami, nie używałem portali, ja tylko to wycinam, bo się nic nie dzieje, a jak lecę gdzieś na przykład, to przyspieszam, nie? Też przyspieszę to, jak tam zbierałem. Dobra, nieważne. Po prostu trzymajcie się i cześć, do następnych odcinków. Hej, hej.